Kłuć czy nie kłuć? Oto jest pytanie. Oczywiście, że kłuć, w szczególności jeżeli chodzi o akupunkturę w metodzie ZU, akupunkturę czaszki w metodzie ZU. Kiedy to się sprawdzi? Kiedy ja mogę Wam z mojego poletka doświadczeń, jest ich no, grubo już ponad kilka tysięcy, jeżeli chodzi o aplikację czaszki. Kiedy to mnie się sprawdza, kiedy mnie ratuje to, że tak powiem, 4 litery w gabinecie. Kiedy za pomocą równoważenia nie mogę osiągnąć oczekiwanego efektu, przykładowo nie przekracza on 50% w pierwszym zabiegu. Weźmy sobie taki przykład. Przychodzi ktoś z obszarem łokcia. Niech to będzie łokieć tenisisty. Wy wykorzystujecie drugi łokieć w metodzie równoważenia, oba kolanka idą w ruch, a tu nic, nic więcej niż 50%. Pracujecie lokalnie, również nic więcej niż 50%. Wtedy warto wybrać się do akupunktury czaszki, warto zajrzeć do panelu sterowania. To tutaj w centralnej jednostce neurologicznej jest pewnego rodzaju blokada, a ten obraz wydaje się być najbliżej. To nie znaczy, że kując tutaj stymulujecie obszary mózgu. To jest ważne, że to eciwo, które tutaj leży, jest po prostu blisko tego centralnego układu sterowania. Wtedy aplikacja na czaszce w obszarze kończyny górnej będzie tutaj przynosiła poprawę. Delikatna praca nad tą igiełką na czaszce, czego też będziecie się uczyli podczas szkolenia, daje efekty kolejnych 20-30%, które można tutaj spokojnie dodać do tej terapii. Co więcej, jeżeli pacjent nie może być w Waszym gabinecie więcej niż raz w tygodniu, więcej niż 2 razy w tygodniu, są duże interwały czasowe pomiędzy wizytami, warto również tą igłę tam zostawić w tej czaszce na 72 godziny spokojnie. Pamiętajcie, to są elastyczne igiełki, wymiar nie większy niż 0,2, jeżeli chodzi o przekrój i nic temu pacjentowi się tak naprawdę nie stanie. Igły są zaaplikowane maksymalnie, więc on nawet jak ją wykrzywi, wygnie, nic tutaj nie będzie się działo takiego. Natomiast do czego zmierzam? Będzie to stymulowało pacjenta na długie godziny, na długie dni wręcz, więc Wasza robota, która była wykonana intensywnie, będzie przedłużana za pomocą właśnie tego, za pomocą tej stymulacji czaszki. Wtedy to będzie miało jak największy sens. Kiedy jeszcze? Choroby neurologiczne, pewnego rodzaju niedowłady, również przy uszkodzeniach nerwów, czy to jakieś przecięcia, czy nieszczęśliwe wypadki. Będzie również bardzo pomocny, jeżeli chodzi o krążeniówkę, będzie bardzo pomocny, jeżeli chodzi o organy wewnętrzne, rozluźnianie, raz, że powięziowe, dwa, dokrwienie danych organów. Tutaj również mogę potwierdzić z mojego poletka, że faktycznie nawet puls medycyny chińskiej zmienia się, gdy ta stymulacja jest dosyć długa, gdy te igiełki z zabiegu na zabieg są wymieniane i ten pacjent cały czas niemalże śmiga z tymi igłami zaaplikowanymi i stymulujący się w danym obszarze, czy to będzie serducho, czy to będą płuca, klatka piersiowa. Spektrum jest, jeżeli chodzi o choroby wewnętrzne, tak naprawdę potężne. Sprawdzi się oczywiście w mięśniówce, to to, o czym żeśmy zaczęli, sprawdzi się w bólu, w aparacie ruchu i do tego jak najbardziej mogę tutaj polecić. Tego, czego nie sprawdziłem, czy sprawdzi się w chorobach dermatologicznych, jeżeli chodzi o tą stymulację, czy to przynosi dodatkową korzyść.
Tego nie zauważyłem, bo to poletko jest poniżej 100 przypadków w moim gabinecie, więc tego nie chciałbym Wam przedstawiać, ale to wszystko, co do tej pory powiedziałem, to jest powyżej grubych tysięcy, więc na pewno będzie tutaj warto czym się podzielić. Zapraszam na szkolenie 27 września. Działamy. Cześć!